Szanowni Państwo, 16 kwietnia o godzinie 10 w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Skierniewicach przy ulicy Nowobielańskiej odbędzie się druga konferencja z cyklu Tacy Sami, poświęcona osobom niepełnosprawnym, kształceniu i wychowaniu dzieci i młodzieży. Zapraszamy rodziców, opiekunów, abyście Państwo mogli wybrać najlepszą ofertę edukacyjną dla swoich podopiecznych. Pierwsza edycja zakończyła się sukcesem. Trwają spotkania sobótkowe, które już od stycznia tego roku przerodziły się w 2 dni w tygodniu, gdzie osoby niepełnosprawne mogą rozwijać swoje talenty i umiejętności. Zapraszamy 16 kwietnia o godzinie 10 do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego.
Szanowni Państwo, wielki pedagog, patronka naszej szkoły Maria Grzegorzewska powiedziała kiedyś: każdy człowiek ma prawo do miejsca w społeczeństwie i do osobistego szczęścia. Dzieci niepełnosprawne również. To takie motyle, które jeszcze nie rozwinęły swoich skrzydeł. Wszystkich, którym zależy na sercu dobro tych dzieci, rodziców, nauczycieli, wychowawców, pedagogów, serdecznie zapraszam na konferencję Tacy Sami, która rozpocznie się 16 kwietnia o godzinie 10 w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Skierniewicach przy ulicy Nowobielańskiej 100. Podczas konferencji będziecie Państwo mieli możliwość dowiedzenia się o możliwościach pomocy dzieciom z różnymi dysfunkcjami, wyboru właściwego kierunku kształcenia, porozmawiania ze specjalistami oraz zapoznacie się również z ofertami naszych placówek.
Zapraszam do naszego ośrodka na konferencję Tacy Sami. Konferencja poświęcona będzie kształceniu dzieci i młodzieży ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi w naszym mieście. Podczas konferencji zostanie zaprezentowana oferta edukacyjno-terapeutyczna przedszkola integracyjnego, oferta zespołu szkół integracyjnych oraz przedszkola i szkół wchodzących w skład specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Skierniewicach.